Witam Państwa w tutorialu, który pokaże, jak zaliczyć przedmiot związany z systemami Motion Capture. Otworzymy sobie stronkę Teamsów z online'em Dolnośląskiej Szkoły Wyższej. Mamy stronkę z Teamsami. Otwieramy na naszym kanale związanym z przedmiotem Motion Capture. W tym przypadku akurat tutaj, ale jest warsztaty Motion Capture. Otwieramy zakładkę ogólne, wchodzimy do pliki i w plikach mamy foldery materiały z zajęć, materiały studentów. Wchodzimy w zakładkę materiały studentów i w zakładce materiału studentów jest plik przydział animacji. Założenie zaliczenia przedmiotu Motion Capture jest takie, abyście Państwo pobrali przydzielony Wam plik animacji wykonany technologią Motion Capture i za pomocą programu, programu trzy D Max wykonali w odpowiedni sposób render do, do postaci krótkiego filmiku. Ten filmik należy umieścić gdzieś na serwerze typu YouTube albo wirtualnym dysku i wpisać odpowiedni link do tego filmu. I na tym będzie polegało zaliczenie. Natomiast dokładnie pokażę, w jaki sposób wykonać całe zadanie. Więc otwieramy sobie taki plik przydział animacji. W tym pliku szukamy własnego nazwiska. Po znalezieniu własnego nazwiska, na przykład pani Aleksandra z numerem jeden, mamy nazwę pliku przydzielonego, przydzielonej animacji. Ten plik przydzielonej animacji jest jeden zip. OK, zamykamy ten, ten arkusz. Przechodzimy z powrotem tutaj do naszego głównego folderu związanego z plikami. Wchodzimy w zakładkę materiały z zajęć pliki z animacjami. Szukamy, szukamy pliku o tej nazwie, która była przydzielona, czyli jeden kropka zip. Pobieramy ten folder do siebie, do komputera. Jak pobierzemy ten folder do siebie do komputera, no to niezbędne do tego, żeby otworzyć odpowiedni plik, który się znajduje w tym folderze. W tym folderze znajduje się tutaj akurat plik numer jeden. Tak, zaraz go sobie zobaczymy. Tak, jest plik numer jeden kropka max. Żeby ten plik otworzyć, niezbędne jest zainstalowanie u siebie w komputerze programu trzy D Max. Program trzy D Max w wersji studenckiej jest darmowy, więc należy wejść na stronę Autodesku, pobrać program i go sobie zainstalować w komputerze. Po zainstalowaniu programu w, w komputerze możemy przystąpić do wykonania naszego zadania zaliczeniowego. Otwieramy program trzy D Max. Ja go tutaj już otworzę. Tak. Otwieramy program trzy D Max i w programie trzy D Max szukamy tego naszego folderu, który został skopiowany do naszego komputera. Dajemy na File, na Open. Szukamy tego naszego pliku. To był ten plik z numerem jeden. Wchodzimy do folderu i mamy tam plik, który otwieramy o nazwie jeden kropka max, akurat w tym przypadku. Otwieramy ten plik, dajemy na Open, czekamy chwilę. Tak, tutaj jeśli cokolwiek program pyta się o cokolwiek, ignorujemy wszystko, naciskamy jakieś tam krzyżyki, ignorujemy całe zada-, wszystkie elementy, które byłyby związane z, z jakimiś niedoskonałościami wersji do danej animacji. No i mamy tutaj taką przykładową animację takiego wojownika, który sobie stoi. Ja tutaj ruszam suwakiem i widzimy, mamy pewien rodzaj animacji. Co należy, co należy zrobić?
Wykonam, należy wykonać z tej animacji, którą tutaj mamy, należy wykonać krótki filmik. Czyli ta animacja, która tutaj jest pokazana, powinna nam się zakończyć jakby filmikiem. Jak ten filmik wykonać? Musimy wykonać tak zwany render, więc spróbujmy zrobić render na razie jednej klatki, czyli powiedzmy takiego jednego ujęcia. Ustawiamy suwaczek w którymś miejscu i robimy render tej jednej klatki. Naciskamy tutaj na zakładkę render, render i wykonujemy tutaj napis render. No i wykonało nam się jakby tak zwany render jednej, jednej klatki. Musimy zmienić trochę parametry obrazu, który tutaj mamy. Żeby zmienić parametry obrazu, zamykamy to, dajemy na render. Mamy render setup. Wchodzimy w zakładkę tutaj rozdzielczościową. Wybieramy w tej zakładce H D. Tak, i nie musimy mieć pełnego H D, wystarczy nam tak zwane Ready H D, czyli ta, tą rozdzielczość. Klikamy i naciskamy znowu guziczek render. Tym razem już wykonało się większy obrazek, taki jak tutaj. No i okej, takie coś mogłoby nam pasować. Co dalej? Zamykamy to na razie. Tak. Potrzebuję, jakby, żeby Państwo jakby dołożyli do tego obrazka, do, do tego filmiku podłogę. Jak dokładamy, jak należy dołożyć podłogę? Przechodzimy na troszkę inny widok. Tu naciskamy. Mamy teraz cztery widoki. Tak, wybieramy sobie jakiś tam widok z góry, taki jak tutaj. Wchodzimy w tą, w to pole i wybieramy taką pozycję plane. Taką, czyli płaszczyznę. Po wybraniu tej, tej pozycji na tym polu myszką wykonujemy, trzymamy, ciągniemy, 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 ciągniemy i robimy podłogę. Tak, puszczamy i mamy wykonaną jakby podłogę. Co dalej? Następnym elementem, który chciałbym, żebyście dodali do, do naszego ekranu, należy dodać światło.
Gdzie dodajemy światło? Naciskamy tutaj to miejsce, tak. Wybieramy najprostszy rodzaj światła, zmieniamy z tego rodzaju światła, wybieramy na tak zwane standardowe światła i wybieramy takie światło, które się tutaj Omni nazywa. Zaznaczamy. No i to światło na przykład sobie umieścimy, powiedzmy, załóżmy w tym miejscu. No i powstało nam mm, światło. Zmienimy teraz, naciśniemy tutaj na ten krzyżyk, na przesuwanie i popatrzymy, jak to światło nam się tutaj zachowuje, w którym miejscu jest tutaj naszego ekranu. Poobracam to troszkę, żeby zobaczyć, czy to nam działa tak, jak potrzeba. Mamy dalej to światło tutaj wybrane. Sprawdź, sprawdźmy tylko, czy to światło właściwie ma cień ustawiony. Czyli tak, mamy wybrane światło, przechodzimy na tą zakładkę i patrzymy, czy jest cień włączony. Jak tu jest zaznaczone, to znaczy, że cień jest włączony. W, mm, mamy wybrany ten obraz tutaj, powiększamy go na cały ekran i sprawdzamy również, czy tutaj działa odpowiednio nam cień, zmieniając tutaj w tej zakładce zmieniamy na high quality. W taki sposób, tak. Dzięki temu, ruszając naszym światłem, tak, widzimy, jak przesuwa się ten cień i jak tutaj on nam działa. Dobrze, jeśli to mamy wykonane, staramy się skadrować mniej więcej tą scenę na tym obrazku, tak jak tutaj nam wygląda, po to, że jak zrobimy render, żeby on był mniej więcej skadrowany o, do takiego widoku, jaki, jaki chcemy. Ruszając tutaj tym obrazem, obracając go w jedną, drugą stronę, będziemy, będziemy starali się skadrować. No i próbujemy zrobić render jeden, tej jednej klatki. Dajemy na render, naciskamy guziczek render, no i wyszła nam jedna klatka z jakimś cieniem. Moglibyśmy zmienić tutaj tło na jaśniejsze, po to, żeby ten obraz tutaj był pełniejszy, ładniejszy i, i, i bardziej klarowny z punktu widzenia wideo, ale tak naprawdę to jest wszystko, co chciałbym, żeby Państwo ustawili jakby w programie. Wszystkie inne poprawki, które zrobicie i, i wstawicie, to już jest wła-, wasza własna inwencja i oczywiście możecie zrobić, zmodyfikować to dowolnie, tak żeby cała animacja wyszła lepiej niż teraz tutaj jest ustawiona.
Ta animacja tutaj jest dość długa, bo ma około dwa tysiące dwieście klatek. I teraz, teraz tą animację, taką długą, teraz musimy zrobić z niej film. Do tej pory, jak naciskaliśmy tutaj guziczek render, to robiła się jedna klatka. Natomiast chcemy zrobić z tego film. Żeby zrobić z tego film i umieścić go na przykład w YouTubie i potem podać link do tego filmu, należy, należy wejść w tutaj w zakładkę Rendering, Render Setup, tak? No i teraz patrzymy tak. Tutaj w tym miejscu jest zostawione single, czyli jedna klatka się robi. Jeśli wybierzemy to miejsce, to zrobią się wszystkie klatki od zera do dwa tysiące dwusetnej klatki. Możemy też wybrać zakres, czyli tutaj i wpisujemy wtedy od klatki do klatki, która część filmiku nas interesuje. Jeśli animacja będzie bardzo, bardzo długa, na przykład w takim przypadku jak tutaj, no to możemy zmniejszyć powiedzmy od, od zera na przykład do tysiąca albo tam w jakiś innykolwiek sposób. Czyli zaznaczamy, pierwsza rzecz, zaznaczamy zakres. Następnie przechodzimy kawałeczek dalej i tutaj w tym miejscu musimy, bo do tej pory, jeżeli robiliśmy jedną klatkę, to jedna klatka nie wymagała wskazania miejsca, gdzie ta klatka ma się zapisać. Ona się zapisywała w pamięci jakby podręcznej. Natomiast jeśli robimy już film, film powinien się zapisać, musimy wskazać dla filmu jakieś miejsce, gdzie on zostanie zapisany. Czyli pierwszą rzeczą dajemy na file i wskazujemy miejsce zapisu naszego filmu. Mogę to zrobić na przykład na pulpicie. Wybieram pulpit i ten film będzie mi się zapisywał na przykład na pulpicie. Daję, muszę określić jakąś nazwę filmu, piszę test na przykład i następną rzeczą, którą muszę wybrać, to jest sposób kompresji filmu, czyli tak zwany kodek. Ja akurat tutaj mogę wybrać taki kodek, który się M O V nazywa, QuickTime, i ten wybiorę. Jeśli Państwo mają inny kodek, mogą wybrać inny. Najmniej rozsądny może być format A V I, dlatego że może dawać bardzo dużej wielkości yy, pliki.
Mógłby być M P cztery, ale ja akurat tutaj nie mam, nie mam M P cztery, mam, mam jedynie, mam jedynie tutaj format typu M O V. Wybieram format typu M O V, QuickTime'a, dajemy na Save. On jeszcze w trakcie tutaj zapisywania pyta się, jaka jakość tego, może być najsłabsza, wszystko jedno, którą tutaj ustawicie. Dajemy sobie OK. No i dobrze, jest ustawiony jakby i kodek, i miejsce, i pliki, i zakres. I teraz, żeby wykonać jakby ten filmik, naciś-, po naciśnięciu tego guziczka render będzie wykonywała się rendering wszystkich klatek tutaj filmu. Ja sobie tutaj zmniejszę tutaj te wszystkie klatki, akurat w tym przypadku, żeby to szybko poszło, damy powiedzmy od zera do trzydziestu, niech tak będzie. Oczywiście w Państwa przypadku no, od zera do trzydziestu będzie za krótko, dlatego że to jest przy założeniu, że ten, ta animacja to jest trzydzieści klatek na sekundę, to jeżeli zrobimy od zera do trzydziestu, zrobimy trzydzieści klatek, to znaczy, że zrobimy sekundę filmu. Jak zrobimy sekundę filmu, to praktycznie nic nie biorąc nic nie będzie widać, więc ten zakres musi być co najmniej, co najmniej z dziesięć sekund minimum film musi trwać. Dajemy na render no i patrzymy, no i robią się nam klatki naszego, naszego filmu. Tych klatek będzie, będzie setka. Ja troszkę tutaj to zmniejszę, żeby się takie pojawiło mi to drugie okienko pod spodem. I to drugie okienko pod spodem pokazuje mi, i jak, tu, jak ten proces trwa. No i już się skończyło. Czyli skończył się render. Zobaczymy, ja spróbuję ten filmik tu uruchomić. Zaraz zobaczymy, czy on się tu uruchomi. Proszę poczekać. O tak, mam ten filmik, puszczę go, to jest sekunda. O, widzicie, puszczam ten filmik tutaj, który został zrobiony, to jest sekunda tego filmiku i tak to, tak to mniej więcej wygląda. I teraz tak, mam ten film, umieszczam ten film gdzieś, tak jak mówiłem, na jakimś wirtualnym serwerze typu YouTube, Gmail albo gdzieś w którymkolwiek miejscu. Po umieszczeniu tego filmu na tym wirtualnym serwerze należy skopiować link do tego miejsca. Wchodzimy w Teamsy.
Muszę sobie to otworzyć. Wchodzimy w Teamsy i jak wejdziemy w Teamsy, wchodzimy w nasz folder, w pliki, tak? Wchodzimy w materiały, materiały studentów, szukamy tego pliku przydział animacji, szukamy włas- otworzy się plik, szukamy własnego nazwiska, tak? No, gdzie on tam się tam schowało? Muszę to, muszę to poszukać. Czekajcie, tutaj uciekło. Tak. Szukamy własnego nazwiska i w tym polu, tutaj w tym polu, akurat przy pani wpisujemy link do tego filmu. Zamyk, zapisujemy, zamykamy i to wszystko. I tak powinno wyglądać zaliczenie z naszego przedmiotu Motion Capture. Należy to zrobić jak najszybciej. Jak będą Państwo mieli jakieś pytania, to bardzo proszę, bardzo proszę o kontakt do mnie. To na razie wszystko. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.